4-7-8 to technika oddechowa, która pomoże Ci uspokoić umysł i ciało. To ćwiczenie możesz wykonać, kiedy tylko potrzebujesz na chwilę zwolnić, zrelaksować się i wyciszyć. Ćwiczenie przyda Ci się w sytuacjach powodujących stres i napięcie, ale sprawdzi się idealnie także wieczorem przed snem, gdy nie możesz zasnąć. Nazwa 4-7-8 nawiązuje do czasu, który odliczamy przy wdechu i wydechu oraz w zatrzymaniu pomiędzy nimi. Licząc do 4 robimy wdech, następnie wstrzymujemy oddech licząc do 7 oraz wydychamy powietrze licząc do 8. Całość powtarzamy kilkukrotnie. Usiądź proszę wygodnie na podłodze lub krześle i wyprostuj plecy. Poświęć chwilę, by rozluźnić barki i ramiona. Delikatnie zamknij oczy i weź kilka głębszych wdechów i wydechów. Na początek zrobimy jedną rundę naszego ćwiczenia. Podążaj proszę za moim głosem. Weź wdech na 2, 3, 4. Wstrzymaj oddech na 2, 3, 4, 5, 6, 7 i wypuść powietrze na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeśli robisz to ćwiczenie pierwszy raz, nie przejmuj się, gdy twój wdech jest zbyt szybki albo wydech za krótki. Z czasem nabierzesz wprawy. Zrobimy jeszcze 4 rundy tego ćwiczenia, ponownie oczyszczając się najpierw kilkoma głębszymi oddechami. Spokojny wdech i wydech. Ostatni spokojny wdech, łagodny wydech i ponownie podążaj za moim głosem. Wdech 2, 3, 4. Wstrzymaj. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wydech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wdech. 2, 3, 4. Wstrzymaj. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wydech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wdech. 2, 3, 4. Wstrzymaj. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wydech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wdech. 2, 3, 4. Wstrzymaj. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wydech. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Licząc dalej w myślach, możesz wykonać jeszcze tyle rund, ile potrzebujesz. Gdy już poczujesz spokój, pozwól swojemu oddechowi wrócić do jego naturalnego rytmu i tempa. Poczuj, jak cały Twój organizm uwalnia się od napięć i blokad. Nasza praktyka dobiegła końca. Możesz powoli otworzyć oczy i jeszcze chwilkę pozostać w bezruchu i ciszy, zanim wrócisz do swoich spraw. Bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia.